Ja się mam z tej strony Domis. Zobaczcie, ile mamy pieniążków. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj ulepszymy Jessie. Ulepsz. Ulepszona. Wybierz. Mamy moc 9. Lecimy na grę. Gra w parze. No i zobaczymy, jak nam pójdzie na razie naszą nową ulepszoną Jessie. Będę chciał dzisiaj, jeszcze jutro zrobimy może opening na Star Powera.
Dzień dobry.
Zobaczcie, jak mocno atakuje. W ogóle coś się zmienia w Jessce. Czekajcie, a czy będziemy mieli dzisiaj Igrzyska Mocy do grania? Jeszcze ten odcinek będzie pół Minecraftowy chyba. Że później nagramy z Minecrafta odcinek. Działko atakuje. Sio, sio. Dobra, jedna drużyna pokonana. Ja tutaj zabiorę sobie. Czekaj, ja to zabrałem? Tak, zabrałem. Ale szybko ja uciekam stąd. Ale Jessie na moc 9 w Brawl Stars prawdziwym. To tego jeszcze tu nie było w akcjach. O nie, ty Darylu. Daryl zły, Daryl zły, piosenka powstała dziś.
Mikulik.
Zostawcie mnie! Ja jestem Jessie na... O, jest! Z nami jest kolega. Z nami jest kolega, no ale... No już trudno, nic mi nie zastąpi. Chociaż 0 pucharków zdobyte. Widzicie? Więc zobaczcie, możemy wydropić Star Powerka. Po prostu szok, szok, mapa szok może powstać. Musimy zdobyć gwiezdną moc dla zadymiarzy, no ale to już może później zdobędziemy. Ja ten odcinek trwa 2 minuty, no nie może trwać 2 minuty, no co by zrobić? Może damy naszemu koledze, który program w Minecraft, Minecrafta. O, słuchajcie, koledzy, chłopacy, dziewczyny, widzowie, najlepiej. Ja mam Minecrafta. Pokażę wam. Minecraft. Minecraft. Ale musicie mi pomóc. W skinie editor. Jak wrzucić do Minecrafta? No, zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie pana Placka. Mam nadzieję, że będzie grał ze mną.
Cześć. Cześć.
Będzie grał ze mną w tego Minecrafta. Oczywiście ten pan ma pan placek. Bez przerwy tu mnie denerwuje. Ja wyłączę może ten telefon, przez który będzie do mnie mówił. Wyłączam. Okej. Ja już wyłączam i będziemy się widzieli za chwilę. Papa. Okej, pan placek już wyłączony. Może mamy takiego skinka sobie fajnego. No to byśmy musieli tutaj zrobić sawę do galerii. Nie. Spróbujmy tutaj zaskinować. Ale nie, bo to do innej gry. Poczekaj, o co nam się tu robi? Chwilę poczekajmy. Właśnie, trzeba instalować grę. Ale my nie instalujemy gry Up to date. Ale będziemy tu... Ojej już. Ja robię cięcie. Okej, ja już jestem. Więc tak klikamy sobie tu. Specjalna oferta dla ciebie. Nie, nie dziękuję. MCOK. Może, czekaj. Tak, trzeba tą aplikację zainstalować chyba. Więc instalujemy. Może to nie jest ta. Odtwórz. Zezwól. Otwiera nam się w tym momencie jakaś aplikacja. Aha. To nie jest ta aplikacja. Wzięliśmy sobie tego skina. Musimy nakliknąć Minecraft. Będziemy musieli do Minecrafta to dodać. Okej. Ok, ma taki być. Do Minecrafta. Nie dziękujemy. No to zła aplikacja, ja zmieniam aplikację i się widzimy za chwilę. Okej, jesteśmy już. Łączy nam się właśnie taka aplikacja z Brawl Stars, będą skiny różne. Okej, zgadzamy się. Ja będę chciał mieć skina. Da się stąd wziąć mapa z Brawl Starsu. A co to jest za skin? Da się go w ogóle skopiować? Nowy land. Nie dziękuję. Zezwól. Ale co to jest w ogóle za ten?
Więc spróbujmy teraz odpalić Minecrafta. Mamy jeszcze Lucky Blocka do przetestowania. Minecraft nam się odpala, ja robię cięcie. Oj. Ja robię cięcie i widzimy się w Minecrafcie. Dobra, jesteśmy w Minecrafcie. Klikamy profil. No i patrzcie, nic nam nie działa. Usuwamy. Potwierdź. I tą też. Potwierdź. Mamy tylko te dwie postacie, ale tutaj jak naklikniemy dodaj, to to nam się zrobi. Naklikniemy tu w posiadaniu. Nie. No ale jak my mamy to zrobić? Przepraszam. Nie chcę mieć kobiety. No ja nie mam żadnych pieniążków i dlatego. Kobietą nie będziemy grali. No i co nam się dzieje? Okej. Wchodzimy. No i nie będzie działało. Ja chyba kończę odcinek. Poczekajcie, sprawdzę, ile trwa. Już 7 minut. Ja kończę odcinek. Pa, pa, pa.